Cześć, z tej strony Klaudia i dzisiaj sobie porozmawiamy o genialnym serialu, który mi uświadomił bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, czy da się go znaleźć gdzieś jeszcze na internecie, ale no jest genialny. Nazywa się serial po angielsku My Mad Fat Diary. Chyba na polski to jest Dziennik Grubaski. To jest serial, który opowiada o grubej osobie, która żyje w liceum. I tam są dla mnie najnormalniejsze problemy na świecie, czyli na przykład jedzenie na mieście. I dzisiaj troszeczkę więcej sobie o tym porozmawiamy, bo myślę, że jako osoba gruba, jako osoba plus size, otyła, miałam duży problem z jedzeniem na mieście, na przykład jedzenie w maku. Jeżeli wychodziłam gdzieś ze znajomymi, z przyjaciółmi i trafialiśmy do maka, jak jadłam w maku, to zawsze czułam się bardzo nieswojo. Czułam się obserwowana, taka, że robię coś złego. W sensie, rozumiecie, że to przez to, jak ja wyglądam, to ja nie mogę jeść w maku, bo jestem gruba. Nie powinnam jeść takich rzeczy, bo to jest niezdrowe, od tego się tyje, bla, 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 bla. I w tym serialu jest taki wątek, że ona nie je przy ludziach. Jeżeli słyszycie szczekanie, to jest pies moich teściów. Jest strasznie głośno, jak szczeka, więc po prostu to będzie słychać. Ale wiecie, ona bała się jeść przy ludziach do tego stopnia, że nie wychodziła z nimi na jedzenie. Jest tam taki motyw, że jakaś jej znajoma ją tam zaprosiła specjalnie po to, żeby zobaczyć, czy ona zje. I ona bierze frytkę, tak staje przed nią i ją zjada. I to jest takie pokazanie, że ona jej to, że pokonała to w jakiś sposób. I wiecie, jak sobie tak myślę, to kurde, ja miałam dokładnie tak samo. Tak myślę, jak wychodziliśmy gdzieś właśnie na jakieś fast foody, typu kebab właśnie, McDonald's, KFC, czy do jakiejś takiej restauracji na pizzę, cokolwiek takiego, co wydaje się niezdrowe, no to kurczę, to ja miałam takie w głowie, zjedz po prostu, zjedz, halo, to jest normalne, to jest normalne, że ty jesz. I wiecie, musiałam walczyć ze swoim myśleniem. Nie powinnaś takich rzeczy jeść, wszyscy się na ciebie gapią, jesteś gruba i pomyślą, dlatego, że jesteś gruba, to pewnie dlatego jesteś gruba, że się obżerasz. I w mojej głowie były takie myśli cały czas. A co jeśli zjem za dużo frytek? A co jeżeli ktoś na mnie spojrzy? I pytanie, dlaczego? Kogo to obchodzi? Kogo to obchodzi, co ja jem? I co mnie obchodzi cudza opinia? Szczególnie ludzi, których pewnie zobaczę tylko raz i już nigdy więcej ich nie zobaczę.
Ale jest coś w tym serialu i jest coś w pokazaniu tego tak z drugiej strony. Rozumiecie? Bo ja nie rozumiałam, że mam z tym problem, dopóki nie zobaczyłam tego serialu chyba tak naprawdę. I dopóki nie zobaczyłam tej sceny, bo zrozumiałam, kurde, ja mam tak samo. I tak nie może być. Nikt nie ma prawa mnie oceniać oprócz mnie i osób, którym ja daję na to przyzwolenie. Nikt inny nie ma prawa nic wskórać w moim życiu, nic takiego nie wywierać takiego wpływu na mnie, bo to nie ma prawa najmniejszego. Mam prawo do tego ja, najbliższe mi osoby, którym na to pozwalam i nikt inny. Oczywiście warto mieć osoby przy sobie, które cię kochają i wiesz, że cię kochają i czasem ci powiedzą, ej, przeginasz, weź się za siebie. Bo to jest dobre. Czasem potrzebujesz kopa w tyłek od osoby, która cię kocha, bo ona kopnie cię w ten tyłek i powie, dobra, idziemy w tym razem. Ale nikt inny nie ma prawa. Nikt inny nie ma prawa do tego, żeby ci mówić, że się obżerasz, że jesteś gruba, czy jesteś gruby, czy powinieneś mniej jeść. O, mniej jedz, więcej się ruszaj, mniej fast foodów i będzie okej. No nie, przecież to tak nie działa. Ta dziewczyna w tym serialu też była na diecie, głodziła się wręcz i co? I to nie działało. A w tym serialu też taka ciekawa historia jest tam, bo się spodobała takiemu popularnemu chłopakowi. No i jak przejść w głowie to, że ty, będąc grubą, podobasz się osobie szczupłej? No jak przez to przejść? Nie myśląc tylko o tym, że nie wiem, może ma jakiś dziwny fetysz, a może założył się z kimś, a może nie wiem, coś próbuje komuś udowodnić albo sobie i tak naprawdę nie podobasz mu się ty jako ty, tylko pewnie przez to, że jesteś gruba, to pewnie jest jakiś ukryty powód, który jest i po prostu wypłynie i okaże się, że miałaś rację. No, myśli u grubej osoby są właśnie takie. I myślę, że dużo, dużo innych. Ale w kwestii samego właśnie jedzenia i relacji z jedzeniem to jest bardzo trudne. Ja mam wrażenie, że bardzo trudno mieć zdrową relację z jedzeniem, bo albo jedzeniem się karasz, albo jedzeniem się nagradzasz, albo nie jesz, albo jesz za dużo. I bardzo trudno mieć ten taki balans, który jest potrzebny w życiu po prostu w kwestii jedzenia, bo jedzenie to jest bardzo ważna część naszego życia, a jednocześnie nie powinna mieć na nas takiego wpływu. Oczywiście czasem fajnie jest się nagrodzić, ale nie robić tego cały czas, żeby to nie była jedyna forma nagrody, żeby to nie było coś, co determinuje twoje podejście, żeby nie być na diecie i tylko czekać do tego cheat day, bo to jest strasznie głupie. Wyobrażasz sobie całe swoje życie podporządkować pod jeden dzień?
Na 7? To jest okropne. A my tak trochę żyjemy. Albo znowu się głodzimy, bo chcemy schudnąć i chcemy wyglądać lepiej, więc nie jemy i się karamy, bo karamy nasze ciało tak naprawdę. Co to jest? I pijemy tylko jakieś dziwne mieszanki, mikstury, które poprawią nam metabolizm i poprawią, przyspieszą spalanie tłuszczu, albo zdetoksują nasze ciało. No co to jest? Ty to słyszysz? Przecież to brzmi absurdalnie. A my tak funkcjonujemy, szczególnie myślę grube osoby, takie jak ja tak funkcjonowałam, że jak nie byłam na jakiejś diecie takiej, to innej, jak nie miałam diety, to znowu marzyłam o tym, żeby być szczupłą i przechodziłam na tą dietę. I to jest cały czas, cały czas w kółko jedno i to samo. I to jest okropne. Ja wiem, że już o tym też wspominałam, ale polecam bardzo ten serial, obejrzeć sobie. Nawet jeżeli nie jesteś gruba, to gruby, to obejrzyj sobie to po prostu. Wiem, z tego co wiem, to jest na YouTubie, całe odcinki można obejrzeć. My Mad Fat Diary, bo to jest genialny serial. To jest genialny serial, który bardzo dobitnie pokazuje, co myśli gruba osoba, jak się zachowuje gruba osoba, jakie ma mechanizmy obronne gruba osoba. Ja mówię o grubych osobach, bo sama jestem gruba i nic z tym nie zrobię. Nic na to nie poradzę w tym momencie i nie poradzę na to tak. Bo niestety nie obudzę się następnego dnia 30 kilo chudsza, czy tam 20, czy 10, czy 15. No nie obudzę się, nie ma takiej opcji, żeby to zrobić. Więc nie mogę marzyć o tym, że tak będzie, no bo nie będzie, więc lepiej wziąć się za siebie po prostu i za swoje zdrowie i dbać o siebie. A to z czasem będzie przychodziło. Czasem będzie lepiej, czasem będzie gorzej, ale będziesz dążyć w tą stronę. Więc mega, mega Wam polecam ten serial, naprawdę jest genialny. To jest brytyjski serial z brytyjskim humorem, więc może niekoniecznie każdemu podejdzie, ale bardzo fajnie przedstawia właśnie podejście grubej osoby do życia i jej lęki, jej strachy i takie myśli, które cały czas są w naszych głowach. Jak tak sobie pomyślę o sobie w gimnazjum i może na początku szkoły średniej, to naprawdę tak było w mojej głowie. Jednocześnie codziennie marzyłam o tym, że będę szczupła i równocześnie bardzo źle starałam się to robić, żeby dążyć do tego.
Każda rozmowa z chłopakiem, który mi się podobał, była taka strasznie dla mnie dziwna. Ja nie wiedziałam, czy on mnie polubi, czy nie. Przecież jestem gruba, przecież jestem brzydka. A z drugiej strony myślałam, kurde, ale jesteś ładna, jesteś inteligentna, zabawna. To nie powinno być problem, ale przecież ja jednak tak, a może jednak tak, a może jednak tak. I cały czas w głowie takie myśli, które ci cały czas ciążą, które cały czas przelatują przez twoją głowę. I myślę, że Boże, ja mam trochę jak wariatkowie w swojej głowie. Bo ta gruba ja kłóciła się z tą zaakceptowaną ja i one cały czas się ze sobą kłóciły w mojej głowie. Ja, która lubiła siebie, lubiła te swoje takie ładne rzeczy w sobie, kłóciła się z tą, która nie lubiła siebie i która nienawidziła siebie za to, że tak wygląda, a nie inaczej i że nie może się wziąć w garść i zacząć po prostu pięknie wyglądać. Jakby to było takie proste. Więc to jest naprawdę straszne. Ale serial genialny. Naprawdę genialny, polecam. Polecam, polecam, będę to powtarzać, bo jest po prostu świetny. Świetnie to pokazuje wszystko i no i jest coś w tym. Jest coś w tym, jak to oglądasz, szczególnie jak jesteś taką osobą jak ja, no to jak oglądasz to, kurde, no to jest to się, to jest w tym prawdziwe, to jest w tym prawdziwe, to jest w tym prawdziwe. Kurczę, ja też tak mam i sobie nagle uświadamiasz, bo patrzysz na osobę z boku, która ma tak samo jak ty i przestawia ci to dużo w twojej głowie, przestawia to dużo w myśleniu i osoby, które może dobrze wyglądasz, może dobrze się ze sobą czujesz i może masz piękną sylwetkę, to też to obejrzyj, bo warto jest wiedzieć, jak inne może być spojrzenie na świat i na siebie przez innych ludzi, którzy nie wchodzą w kanon piękna w tym świecie, którzy odstają od norm nałożonych przez kulturę i popkulturę. Myślę, że warto to obejrzeć i zastanowić się później nad tym, co mówisz do kogo. Bo osobie grubej nie trzeba przypominać, że jest gruba, bo ma lustro. Tak, mamy lustra, patrzymy w nie codziennie i codziennie pamiętamy, że jesteśmy grubi. Najlepiej na świecie to wiemy, że jesteśmy grubi i nikt nam o tym przypominać nie musi. Bo mamy lustra, jak już mówiłam. I najchętniej byśmy patrzyli w inne lustro, żeby nie widzieć siebie, a widzieć szczupłą wersję siebie, piękną wersję siebie. Zamiast po prostu widzieć taką wersję siebie, jaką jesteśmy. Dużo jest takich tematów, z którymi chciałabym porozmawiać. Chciałabym też z Wami pogadać troszeczkę o na przykład zdjęciach i o pozowaniu do zdjęć. Trochę więcej, trochę też już o tym wspominałam, ale o takim pozowaniu właśnie jak u Także my w ogóle pozujemy, żeby ukryć trochę ciałka, nie? Więc takie różne rzeczy. Ale to dawajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żeby o czymś takim mówić, żeby o czymś takim z wami rozmawiać. Dawajcie znać. Jeżeli macie jakieś pytania, to walcie śmiało. Ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Może nagram do tego film, bo może się okazać, że to jest temat, który mnie akurat tak rozwinie na rozmowę z wami, to bardzo chętnie. Bardzo chętnie z wami o tym porozmawiam. Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie znać w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania tego kanału z dzwoneczkiem, żebyście też wiedzieli, kiedy po prostu wychodzi nowy filmik, a każdy filmik wychodzi w poniedziałek, środę i piątek, więc są 3 filmiki tygodniowo, w tym na pewno jeden makijażowy, więc jeżeli niekoniecznie interesuje Was ta tematyka, to makijaż też się tutaj znajdzie. Planuję odtworzyć ten makijaż, który mam akurat dzisiaj na sobie, więc dawajcie znać, czy chcielibyście go zobaczyć. I w zasadzie tyle. Oczywiście łapki w górę, jeżeli Wam się podoba ten filmik. I do zobaczenia w następnym. Pa!